Siema widzowie, to kolejny odcinek. Ja odbieram sobie tu nagrody i od razu zaczynamy.
Ja, dobra, ja też.
Merciol nas ostatnio kierował, dlatego znowu gra z nami. Bo kierował nas ostatnio.
Ciekawe, czy znów nas pokieruje.
No ciekawe, czy znów nas wykieruje. To jest pytanie. Ciekawe, czy mu się forma nie zużyła.
Ej, Sigma. O, czy to była Zeta?
Baza Astral kill. Ale ja też kill.
Tu jest Zeta.
No tak. Nie, nie, ej, proszę. Będę osłabiony. Nie.
Proszę.
Robię cięcie. Tomek w końcu dał obok Zeta Sigma. Uff. Nie widziałem tej rundy. Mercio nas nie wykierował. Dobra, i trzeba rozwalić tego bazastrala na początek.
Ej, widzisz, że moja piła przecina Zeta?
O ty mały!
A ja sobie teraz zginąłem.
Na drugiej stronie. Serio, ja sam?
No.
No nie, ja! Wychodzę! Wychodzę!
Jedna runda.
Chwila. Tomek, wywalę cię na chwilę. Dobra, zaczynam szybkie 1v1 z Merciolem. Ty, pan mnie porobi zaraz.
Czyli jest lepszy.
Nie, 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 nie jest lepszy.
Czy wy bibką, naprawdę, czy wy bibkacie?
No nabi, 1v1 nabi. Z tobą grałem ostatnio nabi, to teraz też trzeba nabi. Ja z nim nabi. O cię, panie. Aj. Ja no, ja wątpię, że to w ogóle jest Merciol teraz.
Naprawdę?
No bo Maritas gra. Bo Maritas gra lepiej ode mnie nabi.
A Merciol słabo.
No Merciola w zasadzie nie wiem.
Ja nie nienawidzę tego.
Ja wychodzę! Jeden kill przynajmniej. Jeden kill. No jeden kill przynajmniej chcę. Ja chcę jednego killa przynajmniej.
Czekaj, ty ciągle mówisz, że wychodzisz.
No. Przynajmniej jeden kill. Wychodzę! Przynajmniej raz go teraz killułem. 4-2. Teraz Piper sobie Marcel uwidził. Poprzednią wygrał.
B.
Na B? No ja nie wytrzymam.
Tylko nie wiadomo, czy to jest Merciol.
On mnie porobi. Nie, to Merciol.
Merciol?
No to Merciol.
A dobra.
Wychodzę!
Już tak nie rycz, bo za chwilę wszyscy będą to słyszeli.
Wychodzę! Wychodzę z Brawla!
To wychodź, to wychodź.
Wychodzę! Serio! Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę. Nie, on gadżet odpalił.
To wychodź.
Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę.
To wyjdź.
Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę.
No wyjdź.
Za chwilę wyjdę. Za chwilę wyjdę.
No wyjdź.
Nie, gadżet. Mam killa. No! Ja nie wytrzymam! On jest taki jak Maritas.
Przegrałem.
On jest taki jak Maritas.
Jak Mario.
No jak Mario! No! Wychodzę. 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 Wychodzę, serio.
Śmieszne.
Nie, ja wychodzę.
To jest bardzo śmieszne.
Serio. Idę. Idę. Serio, idę. Dobra, nie idę. No nie. Dobra. Chyba... Nie, no dobra, kończę to 1v1, bo to są... On jeszcze 20 gwiazdek se nazbiera. Wiem, że gramy na chwilę, ale on jeszcze zdąży 20 gwiazdek se nazbierać. Jeszcze mi tu Piperem. No idę. Ja... Idź mi stąd tą Piperą. Idź mi stąd tą Piperką. Jeszcze laga.
Snajperką.
Jeszcze laga mam. A, idź mi z tą Piperką. Idź mi tu z nią.
Ja sobie Piperkę widział i od razu ciągle wygrywam.
To jest ostatnie tam V1, jak ja z nim gram, jak to przegram, to wychodzę.
No to wiadomo, że to przegrasz.
Tomek! Z tobą to wygram. Ja, jeszcze gadżet zmarnować.
I tak przegram.
Dobra, to najważniejsze jest to, żeby nie dać się wejść pod ścianę.
Trzeba się dać.
Wychodzę!
Dlaczego ty ciągle wychodzę nie mówisz? Bo za chwilę naprawdę wyjdę.
No tak.
<laughs>
Dobra, jeszcze sulta nie trafiłem. Ja wychodzę, serio. Ja wychodzę. Nie. Jeszcze mnie kinie. Jeszcze mnie kinie. Idę. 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 Tak na serio idę. Tak serio, tak na serio, serio.
A ja sobie gram ciągle, nie wiem, co to jest za sport.
Jeden kill! Jeden kill! Przynajmniej jeden kill! Przynajmniej jeden kill! Przynajmniej jest. Przynajmniej jeden kill. Ja idę. Idę stąd. Ja nie...
Jak chcesz, możesz mieć pomoc ze mną.
Nie.
Bo jak chcesz grać 1 na 1.
No. A z tobą to ja nawet nie chcę.
A nie, razem tak będziemy i rozwalimy.
Ja już wcale nie chcę 1 po 1.
Naprawdę. To jest kotlet?
2 2, no tak.
To jest
To jest kotlet. W ogóle to jest nowoczesna nazwa tego zadymiarza. Kotlet.
chili kolet, ale to jest jednak naprawdę
No jeden kill, jeden kill, jeden kill, proszę. Proszę.
bałwanka banka.
A, nawet ulta. Wychodzę.
Nara.
Wychodzę. No Tori gra w ogóle.
Si.
Zagramy se zadymę i dodaję ciebie.
Ze mną.
O, Tori gra.
A mnie nie dotyczy. O, dzięki w ogóle.
Wściekły się doda, czyli Marcio.
Może 5 na 5. Batalia.
Jest, zagrajmy se to. Nockouta. Ja biorę snajpera po raz kolejny. To pewnie będzie kolejna lipa.
Ja chyba wiem, kto wykieruje grę.
W ogóle wszedł event Pizza Planet.
Czyli Sigma.
I tu jest taki fajny zadymiarz. Za niedługo sobie go przetestujemy.
Który jest...
Może w 11 minucie odcinka.
Jest dopiero 10.
Może. Może.
O, to się nazywał Sigma. Co jest grane?
Wow! Sigma! Gramy z Sigmą! Która pewnie znowu Sigma. Ocie, bo Squeak to większa Sigma.
No nie, tylko nie Squeak. Dobra, nie, bez Squeaka. Bez Squeaka jest super.
Tak, bez Squeaka. O, tak.
Tak, nie, nie trafiłem tego Leona. Ja wychodzę. Dobra! No. Mam ulta. Dobra, trzeba na same ostatnie. <laughs> Jak zawsze trzeba zrobić coś głupiego. <laughs>
Ty tutaj całe skrzaki zniszczyłeś.
No wiem, bo trzeba zrobić coś głupiego. W sumie to dla was gorzej, w sumie to dla nas wszystkich lepiej, bo my jesteśmy na daleko. Dobra, dawać tego Louis.
Tu jest. Go.
On by ci zamroził.
Kto jest gwiazdą, ja jestem gwiazdą.
Dobra, tam wchodzimy na event Pizza Planet. Arena treningowa i testujemy tego nowego zadymiarza.
Tego. No tak.
Ile on w ogóle on zadaje, bo to jest na 11 poziomie zawsze. 2600. Co robi jego ulcik? Testowałem to i dobrze wiem, co robi. Fajnie. Nie można przechodzić, ale można strzelać przez ściany. Na przykład go tak kilnąć. No, to fajnie. Dobra, zaczynamy gierkę. Marcel, co tak długo w ekranie końcowym? Dobra, wyrzucamy go, bo trochę długo to trwa. Dawaj duo. Dawaj duo, ja biorę B.
I ty.
Biorę B.
B, Q!
B, Q. Ku, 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 ku.
Kieł!
Kiełek! Kiełek!
<laughs> Jestem kieł, a nie kiełek.
Kiełek! Co by się stało, jakby kieł zamienił nazwę z kiełek? Kieł miał nazwę kiełek. Na pewno kieł by miał ult, który szybko cię latając transportuje. I na pewno przy okazji by nawalał w kółko. Oczywiście to moje wymysły.
<laughs> Ale to wiadomo, że to były twoje wymysły, bo nie ma innych wymysłów.
O, kolcika prawie pokonałem. O cię. O nie, o nie, mam pułapkę.
Cool, Dynamite i songi.
A ja kilłem.
Ja też się mam pułapkę, stary.
O cie, serio, no.
Nie, pułapeczka!
Ja miałem gorszą, bo ja nie miałem, bo mi wyjście zablokowali. Mnie jeszcze przez ścianę jeden nawalał.
Ja uciekam przez całą mapę sam.
To jest ostatnia gierka na tym odcinku.
Tak mało.
Ty jesteś mało, nie chcę robić. Pokilnij go!
No nie umiem go dosięgnąć. O, jo.
Jest!
Ja go dosięgnąć nie umiałem.
A ja go tu nawalałem.
Ej, fajnie się zrymowało.
Dobra, szybki. Jeszcze sulta nie trafiłem.
Sigma ty nara.
Kieps. O nie, jeszcze, o nie, ja mam killa. O. Dobra, jak my to ugramy, jak ty to ugrasz, to jesteś Sigma. Bo jesteś no Sigma.
Ja chciałem ulta, żeby mi...
Dobra, kończymy ten odcinek.
Nara.
Aha.
Chyba że żartowałeś.
Nie żartuję.
Dobra.
O, no to powiedz sobie.
Nara.
Trzymajcie się.